Dzisiejsze spotkanie dotyczące wymiany ambulansu, najbardziej wyeksploatowanych ambulansów w Polsce. To program rządowy, w ramach którego wymieniamy dwieście ambulansów w całym kraju. No i szczęśliwie jeden z nich trafił do Dobrego Miasta, ale dla całego województwa warmińsko-mazurskiego dzisiaj zainicjowałem proces podpisywania umów i dziewięć nowych ambulansów zastąpi ten najstarszy, najbardziej wyeksploatowany, z największymi przebiegami, takie jak tu, ambulanse, które mają czterysta i więcej tysięcy kilometrów.
Jaka kwota jest przeznaczona na Dobre Miasto?
Na Dobre Miasto jest czterysta tysięcy. Na każdą karetkę tak naprawdę w Polsce przeznaczamy do czterystu tysięcy i jest to kwota, która zapewnia dzisiaj nabycie specjalistycznej i naprawdę wysokiej jakości karetki z wyposażeniem, no, która będzie o niebo jednak lepsza od tych, które tutaj chociażby widzimy.
Bardzo się cieszę, że w powiecie olsztyńskim przybędzie kolejny nowy ambulans, który będzie służył mieszkańcom powiatu olsztyńskiego, gminie Dobre Miasto, gminie Świątki, gminie Jonkowo, gminie Dywity, jak również gminie Lubomino w, w, w powiecie lidzbarsk-warmińskim. To jest oczekiwany samochód, bo te dwa, które mamy w tej chwili, są bardzo wysłużone. Jak wiemy, wokół karetki w Dobrym Mieście było dużo emocji na początku roku. Udało mi się pozyskać jeden samochód z naszego partnerskiego powiatu Osnabrück, karetkę używaną, ale czekaliśmy jak gdyby na tą nową, która zawsze będzie służyła dłużej i będzie tą, która będzie na pewno bezawaryjna przez bardzo długi okres czasu. W związku z tym mamy tą karetkę. Cieszę się też podwójnie, dlatego że nie musieliśmy wykładać środków budżetu ani powiatu olsztyńskiego, ani gmin ościennych, a taka propozycja padała, ale całe szczęście Rada Powiatu zaufała mi jako staroście, że będę negocjował, prosił e, różne, różnych e, przedstawicieli, między innymi pana wojewody warmińsko-mazurskiego Artura Chojeckiego. E, I pan dyrektor e, rzeczywiście od trzech lat składał podwójne wnioski na moją prośbę e, do pana wojewody i w, w tym momencie akurat e, zaskutkowało to pozytywnym wnioskiem zaakceptowanym przez ministerstwo w szerszym programie wymianie, wymianie, wymianie ambulansów na terenie całe, całej Polski, ale cieszymy się, że akurat Dobre Miasto zostało wytyczone na tej mapie.
Chcielibyśmy, żeby karetki były wymieniane co pięć lat. To jest taki standard ratownictwa. E, to oczywiście możemy mówić pięć, sześć, no to, to zależy trochę od przebiegu, warunków, w jakich pracuje, ale pięć to jest taki, powiedzmy, złoty, złoty standard. Chcielibyśmy docelowo do tego dążyć. Dzisiaj jednak mamy jedną trzecią karetek powyżej sześciu lat. To są zaniedbania wieloletnie, które tak naprawdę staramy się zasypywać. Już ta wymiana, już te dwieście karetek dla, dla całego kraju, do powiatów w całej Polsce, to jest skrócenie średniego wieku karetki o dwa i pół roku. Mamy nadzieję, że ten program i Kontynuacja tego programu w latach kolejnych sprawi, że my już za chwilę do tego złotego standardu tych pięciu lat dojdziemy. To jest standard światowy, to jest standard europejski najlepszych krajów w zakresie ratownictwa, więc do tego grona, mam nadzieję, za chwilę dołączymy.
czterysta tysięcy dofinansowania to, to nie jest sto procent karetki. Kto dołoży resztę?
Można powiedzieć, że to jest sto procent, dlatego że kupimy sam samochód, wyposażenie mamy. Ten Mercedes, który stoi za nami, jest w pełni wyposażonym samochodem w bardzo dobry, nowoczesny sprzęt do ratowania życia. W związku z tym zostanie on tylko przełożony na nową karetkę, a obecny Mercedes będzie służył jako karetka transportowa i będą się wymieniały. Ta trzecia karetka, którą otrzymaliśmy w darze z Osnabrück, będzie taką karetką rezerwową. Już rozmawiałem z panem dyrektorem, żeby ta karetka nie stała na świeżym powietrzu, a przejęła ją Ochotnicza Straż Pożarna w Dobrym Mieście, żeby tam garażowała i pełniła funkcję takiej karetki rezerwowej, że w razie czego jakby nie było żadnej karetki, która może udzielić pomocy, to ta karetka ze straży z ratownikami może wyjechać i przetransportować chorego w dane miejsce, które, w, który, w którym otrzyma pomoc. Także to będzie takie bardzo dobre rozwiązanie dla mieszkańców Dobrego Miasta i tych, których obsługuje Zespół Zakładów Opieki Zdrowotnej w Dobrym Mieście.
Gmina Dobre Miasto nie musi dopłacać własnych środków, z czym jest bardzo trudno, jak Państwo wiecie. Tym bardziej chcę podziękować bardzo mocno i bardzo wyraźnie panu wojewodzie za to, że dokonał wszelkich starań, żebyśmy otrzymali te pieniądze na tą karetkę i oczywiście panu, naszemu człowiekowi w Olsztynie, po raz kolejny to mówię, panu Andrzejowi Abako, przyjacielowi Dobrego Miasta, panu staroście, za to, że Dobre Miasto po raz kolejny znalazło się na mapie rozdania pieniędzy. Chcę powiedzieć, że tych miast jest niewiele. W związku z tym to jest tym większy sukces dla naszego małego grodu. Można to potraktować jako prezent z okazji sześćset dziewięćdziesięciolecia urodzin naszego miasta. Możemy to też tak sobie przeanalizować, ale oczywiście, proszę Państwa, no muszę się podzielić taką gorzką refleksją też na koniec, że tego dnia oczywiście radosnego, no rośnie kolejka e, mieszkańców potrzebujących pomocy tej e, na zolach, e, które no już w szpitalu nie mają miejsca i, i mamy z tym ogromny problem. Ostatnie dni i Państwa prośby dowodzą tego, że na tym polu będę prosić pana wojewodę i pana ministra o pomoc, bo no, mamy problem z mieszkańcami, którzy są chorzy i którzy wymagają opieki całodziennej. No i, i, i jest to coraz większy problem. Tak palący staje się problem jak problem mieszkań. Także dzisiaj mamy to światełko w tunelu. Natomiast nie zapominamy o Państwa problemach i nie ma tutaj wielkiego hura optymizmu. Po prostu czekają nas, no dalsza ciężka praca nas czeka na linii burmistrz, pan starosta, pan wojewoda czy e, Urząd Marszałkowski, żebyśmy mogli rozwiązywać jeszcze inne palące problemy, o których wcześniej wspomniałem.
Szanowni Państwo, przetarg został ogłoszony dzisiaj. Dzisiaj został umieszczony na stronie internetowej szpitala. I zgodnie z zasadami przetargowymi on Odbędzie się w taki sposób, że do piątku przyszłego mają wpłynąć oferty. W piątek za tydzień otworzymy te oferty i zobaczymy, jakie oferty przygotował rynek i dostawcy. Następnie dokonujemy analizy formalno-prawnej. Po takiej analizie wybieramy najkorzystniejszą ofertę, podpisujemy umowę, czekamy na dostawę. Zgodnie z umową dotacyjną ta dostawa powinna nastąpić w okolicy listopada, grudnia, tak żeby ten samochód był już w naszym, w naszym szpitalu w miesiącu grudniu tego roku. Natomiast sam ambulans musi spełniać polską normę ambulansu specjalistycznego typu, typu, typu B. Jest to ambulans przeznaczony do zespołu ratownictwa medycznego, e, służący pracy zespołu ratowni- ratownictwa medycznego.
Tak w praktyce, ile taka karetka może służyć, jeździć, pracować?
Szanowni Państwo, te karetki w zależności od warunków pracy pracują od kilku lat, może nawet w, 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 w takiej naszej rzeczywistości do kilkunastu lat. Natomiast y, można powiedzieć, że po dwustu trzystu tysiącach przychodzi taki moment albo generalnej naprawy, albo wymiany mm, karetki. Przede wszystkim przebieg jest ważny, okres y, samochodu, ambulansu też jest ważny, natomiast przebieg i warunki, w których on pracuje, warunki geograficzne, fizyczne, krajobrazowe, warunki atmosferyczne, to w jakim terenie on funkcjonuje, ale też również w jaki sposób jest eksploatowany, to wszystko ma wpływ na to, jaka jest trwałość tego samochodu, ale przyjmuje się, że te kilkaset tysięcy kilometrów to jest okres, kiedy należy wymienić samochód.